Szósty turniej Kół Gospodyń Wiejskich uważamy za otwarty.
To trzeba było zobaczyć na własne oczy. Na szóstym powiatowym turnieju Kół Gospodyń Wiejskich panie już tradycyjnie zaprezentowały się z wielu najlepszych stron.
To jest szczęście, że, że możemy takie imprezy oglądać, że możemy w ten sposób oceniać naszy, naszych mieszkańców. Widać, że tego chcą i sami mieszkańcy korzystają z tej możliwości i próbują się promować w ten sposób i czują się dobrze w tym. Dlaczego im tego nie udostępniać?
Organizacją wydarzenia w tym roku zajęła się gmina Pszczółki.
Ja osobiście oczywiście jestem zadowolona. Naturalnie. Wysiłek przede wszystkim zawsze martwimy się o akustykę. I myślę, że zdaliśmy egzamin, że w sali gimnastycznej było słyszalne. Ale generalnie energia, z którą panie tu przyszły, załatwiła dokładnie wszystko. Po prostu rewelacja.
Panie zaprezentowały bardzo wysoki poziom w konkurencjach artystycznych i kulinarnych, ale zwycięzca może być tylko jeden.
Wszystkie koła są godne turnieju wojewódzkiego, ale zmuszeni jesteśmy wskazać, wyłonić zwycięzcę. Koło Gospodyń Wiejskich Gołębiewko.
Wrażenia to przede wszystkim pełna euforia, zasłużony sukces, wspaniałe kobiety, piękna atmosfera. Czegoż można dzisiaj więcej chcieć w to piękne popołudnie sobotnie, w tę pogodę śliczną. Wszystko się pięknie ułożyło.
Koło Gospodyń Wiejskich Gołębiewko dostało się do etapu wojewódzkiego, który odbędzie się w Tczewie. Trzymamy więc kciuki. Polecamy również zobaczyć piąty powiatowy turniej kół gospodyń wiejskich w Suchym Dębie oraz Koło Gospodyń Wiejskich Gołębiewko na podium. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.